Witam serdecznie na kanale Gotowanie po mojemu. Dzisiaj przygotujemy coś pysznego na obiad. Będą to kotlety mielone, ale inne niż takie standardowe. Zrobimy sobie kotlety mielone z dodatkiem pieczarek oraz serem w środku. Zapraszam na film. Co będzie nam potrzebne? Oczywiście mięso mielone. Tutaj mam mięso drobiowe z indyka. Można wykorzystać dowolne inne. Jedna drobno pokrojona cebula, pieczarki, 2 jajka, odrobina tartego żółtego sera, bułka tarta, siekana natka pietruszki, kawałeczek masła, musztarda, olej do smażenia, podstawowe przyprawy sól i pieprz i trochę mąki do obtoczenia kotletów. Zabieramy się za przepis. Na odrobinie oleju z dodatkiem masła zeszklimy cebulę. Usmażoną cebulkę przekładamy sobie do miski i odstawimy do wystudzenia. Na tej samej patelni dodajemy odrobinę oleju i usmażymy sobie pieczarki. Pieczarki smażymy do odparowania wody, a na koniec doprawiamy solą i pieprzem. Przekładamy z powrotem do miski do wystudzenia. I teraz wszystko dokładnie wyrobimy. Teraz sobie formujemy kotleciki, troszkę je spłaszczymy. Do środka dajemy usmażone pieczarki, trochę sera. I przełożymy sobie na razie na talerz. Będziemy za chwilę panierować w mące. Kotlety teraz sobie panierujemy w mące. Można to też zrobić w bułce tartej. Kotlety smażymy z obu stron do zrumienienia po kilka minut z każdej strony, aż będą mięciutkie i przyrumienione. Smażone kotlety przekładamy sobie na ręcznik papierowy, żeby troszkę z tego tłuszczyku ociekły. Kotleciki już mamy gotowe, teraz sobie przekroimy. O, z fajnym, ciągnącym się serkiem. Naprawdę pysznie wyglądają.
Zachęcam Was do wypróbowania przepisu na te pyszne kotleciki mielone. Zapraszam do oglądania innych filmów na moim kanale i do zobaczenia w kolejnym filmie.